Kalimera. Dwa dni mi nie było i krótkie podsumowanie najważniejszych wydarzeń. No i chyba najistotniejszym wydarzeniem historycznym, chociaż dzisiaj pewnie będzie tego epilog, no to Alex Oviechkin, który wyrównuje rekord Wayne'a, Wayne'a Gretzkiego w meczu z Chicago na własnym, na własnym lodowisku. Fenomenalna sprawa. osiemset dziewięćdziesiąt cztery bramki. Sam Wayne Gretzky był tego świadkiem. Mógł jeszcze, jeszcze powiększyć ten dorobek, strzelając do pustej bramki, ale Oviechkin nie chciał, żeby akurat w ten sposób bić ten rekord. Natomiast to, czego on nie zrobił, zrobił Ryan Leonard, to chyba jego trzeci występ. Urodzony w dwa tysiące piątym roku, młody chłopak premierową bramkę strzela dla, dla Washington Capitals. Później, później w szatni sam właśnie Wayne Gretzky mu pogratulował, więc bardzo, bardzo miłe wydarzenie, gdy akurat legenda sportu gratuluje ci pierwszej bramki. Sam też Gretzky powiedział, że komentując wyrównanie swojego rekordu, no że, no że zawsze wydaje nam się, że, że już gdy pewne pokolenie zawodników odchodzi, no to ciężko będzie ich zastąpić, natomiast ta pustka, pustka znajduje jakieś e, mm, wypełnienie i tak jak e, wiadomo, czy Gretzky, czy Messier, później też tacy zawodnicy jak Yzerman, Lindstrom, no to przyszli, przyszli nowi, którzy też, też już będą się no, na dniach, no, w przeciągu roku, dwóch żegnać z taflą, czyli właśnie Oviechkin, Crosby, który y, też, też strzelił wczoraj hat-tricka, więc jeszcze, jeszcze pokazuje, że jak najbardziej paliwo w baku jest, ale Małkin, jeśli mówimy o obrońcach, no to Burns, czy, czy Karlsson, Hedman, Letang, więc oni zejdą, ale już, już są nowi, czy to właśnie MacKinnon, czy Cale Makar, więc, więc zawsze, zawsze to nowe pokolenie gwiazd się pojawia, nowe pokolenie gwiazd jest obecne, więc yy, czasami nawet lepsze przychodzi niż poprzednie, więc nie, nie sądzę, żeby było się o co martwić. Na razie może jeszcze nie widać wśród tych najmłodszych zawodników yy, kogoś, kto by aż tak dominował, chociaż są pewne oznaki, że Connor Bedard się fajnie sprawdza. Yy, Zawodnicy młodzi, czy to właśnie z, z Anaheim, czy z San Jose już powoli pokazują swój potencjał i talent, więc, więc no spodziewam się, że, że raczej w najbliższych latach któryś, któryś z nich mocniej wystrzeli i, i stanie się wielką gwiazdą. Też fajnie wygląda Wyatt Johnston, jeśli mówimy o Dallas, więc myślę, że też, też odejście tych, tych starych gwiazd no ktoś prędzej czy później zastąpi. To najważniejsze wydarzenie dzisiaj. Dzisiaj Washington ma szansę na kolejne zwycięstwo, mecz domowy, a Alex już na bycie samodzielnym liderem. Co więcej, jego, jego gol strzelony przeciwko Chicago sprawił, że to był sto trzydziesty szósty zwycięski gol i już jest samodzielnym rekordzistą, bo wcześniej wspólnie z Jagrem miał, dzierżył, dzierżył ten rekord.
Fajna scena po meczu, gdy, gdy hokeiści Chicago poczekali, żeby pogratulować Aleksowi tego wydarzenia, więc no, bardzo fajnie się złożyło. Teraz kolejne właśnie domowe spotkanie, więc no, najlepiej byłoby, żeby właśnie w takich okolicznościach on to pobił. czterdziesty pierwszy gol to był, więc kolejny sezon powyżej czterdziestu bramek, więc, więc Oviechkin pokazuje i po pierwsze długowieczność, regularność, to jest kluczem, bo, bo mamy czasami pewne wystrzały. Matthews w tamtym sezonie sześćdziesiąt dziewięć bramek strzelił, w tym ma problemy, żeby, żeby przekroczyć trzydzieści. Miał kontuzję, trochę nie grał, ale, ale pokazuje, że jednak no, poprzedni sezon może był troszkę ewenementem, chociaż talent ma niesamowity, to jednak, jednak ciężko mu będzie, a Oviechkin po prostu jest, jest stale regularny, ma ten swój, ma te swoje umiejętności doprowadzone do perfekcji i wykorzystuje je, je nieustannie i wciąż jest groźny. Jeszcze rok kontraktu ma, jeśli będzie chciał zostać i go wypełnić, no to prawdopodobnie, no myślę, że bardzo możliwe, że dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset dwadzieścia pięć bramek to będzie ta granica, którą ustanowi i która wydaje się raczej, raczej nie do pobicia. Z innych wydarzeń Saint Louis Blues wygrało, to jest dwunaste zwycięstwo z rzędu, nowy rekord organizacji. Bardzo fajny mecz Thomasa, cztery punkty i Cam Fowler trzy asysty dał. Bardzo dobrze się spisuje, od kiedy trafił tu z Anaheim i Saint Louis, tak jak w sezonie mistrzowskim, wtedy ustanowili rekord dziesięciu zwycięstw, teraz już mają dwanaście. Binnington gra bardzo dobrze. Zespół, no też grają bez Coltona Parayko cały czas, ale właśnie czy to Fowler, czy przede wszystkim jeśli chodzi o atakujących zawodników, no to Thomas, Kyrou czy, czy Bochniewicz, ale też Holloway, więc to, to się bardzo fajnie spisuje, więc, więc mogą, rosną w formie i mogą być bardzo, bardzo ciekawym zespołem, jeśli chodzi o, o play-offy. Krótko odnośnie hokeja, zobacz, no Tampa jeszcze przegrała z Ottawą. Oprócz tego Toronto na zero z tyłu, więc i kilka innych zespołów też udało się, się zachować czyste konto, więc, więc fajnie to więc fajnie to wygląda pod tym względem. A Tampa, przepraszam, nie z Ottawą, tylko z Buffalo. Ottawa pokonała Florida Panthers trzy zero, czterdzieści strzałów obronił Anton Forsberg. Oprócz tego Toronto też na zero z tyłu, New Jersey Devils też na zero z tyłu, więc, więc to był wczorajszy dzień, był meczem, meczem bramkarzy. Z tematów innych, bardziej koszykarskich, czy po prostu koszykarskich, poznaliśmy w tamtym tygodniu finalistów Eurocup. Będzie to Gran Canaria, którą, której niedawno mówiłem, ich spotkaniu z Unicają. Mamy tam polski, polski akcent. Jakub Urbaniak jest ich zawodnikiem w tym meczu, w sezonie tylko trzy spotkania w lidze i, i Lidze Endesa i trzy spotkania w Eurocupie, ale to raczej bardzo, w bardzo krótkim, limitowanym czasie, więc ciężko powiedzieć, że był jakimś ważnym elementem, czy nawet jakby mniej ważnym. Jest po prostu zawodnikiem, który dopiero uczy się, łapie, łapie ogony bardzo rzadko i zobaczymy. Drugim finalistą będzie Hapoel Shlomo Tel Awiw. I tutaj możemy wskazać na przykład, jeśli chodzi o zawodników z doświadczeniem euroligowym, no to jest i Jonathan Motley, który niedawno grał w Fenerbahce, Bruno Caboclo, on w Serbii w którymś zespole chyba Partizanie, jest Oz Blazer, on wcześniej występował w Maccabi Tel Awiw, no i przede wszystkim Yam Madar, on grał w Partizanie, teraz doskonale się odnajduje w Hapoelu. Trenerem Hapoelu jest Dimitris Itoudis, więc no, trener, który przecież dwa razy wygrał Euroligę z C S K A Moskwa. Wcześniej jako asystent kilkukrotnie wygrywał z Żeljko Obradowiczem w Panathinaikosie. Niezliczony przy tym triumfy w lidze greckiej jako asystent, czy później w lidze V T B, czy lidze rosyjskiej jako trener, trener C S K A. Z jednej strony, a z drugiej no, trochę na dorobku trener Jaka Lakovič, który jak na razie w Gran Canaria się bardzo dobrze spisuje. Gran Canaria już przecież kilka lat temu wygrała Eurocup, natomiast przyczyn finansowych nie chciała wystąpić w Eurolidze. Wycofała się, więc to też jest, jest spotkanie, pierwszy mecz, pierwszy mecz ósmego, ósmego kwietnia. Best of three, czyli dwa zwycięstwa wystarczą do, do wygrania, wygrania Eurocupu, a daje to przepustkę do Euroligi. Na pewno Hapoel będzie bardzo chciał, chciał tam wrócić, no i Itoudis też, bo ostatnio był poza Euroligą, no a dwa izraelskie zespoły, no byłoby ciekawe, no bo Maccabi jak na w tym sezonie prezentuje się, się bardzo słabo, a taki Hapoel mógłby być troszkę też odświeżeniem. Też w związku z tym, że po prostu Maccabi występuje tu od lat i, i no, już od dawno, dawno od tego triumfu w czternastym roku z Dawidem Blattem, to, to różnie wygląda, ale raczej, raczej ciężko im nawiązać do tych triumfów właśnie z Blattem, czy wcześniej z Pini Gerszonem, gdy Anthony Parker był tą wiodącą postacią. Ale to był jeszcze Wujcic, czy, czy Saras Jasikevicius, więc to był fenomenalny skład. No ale zobaczymy. W Eurolidze, no w piątek grał Olympiacos, wygrał z Albą Berlin w bardzo, w bardzo okrojonym składzie. Największą gwiazdą był Alec Peters, który grał troszkę, troszkę wyżej, osiem na dziewięć trójek, nowy rekord, trzydzieści trzy punkty. Sam zawodnik mówił, że troszkę za mało zbierał, ale no, możemy to, to wybaczyć. Ważne zwycięstwo. Olympiacos ma jedno, jedno zwycięstwo przewagi nad Fenerbahce. Została jedna kolejka. Już, już Armani Jeans przegrało z Virtusem, więc pozbawiło się szans na awans do play-inu. Ostatnia kolejka pewnie troszkę wyjaśni, kto, kto zagra w play-in. Kto będzie gospodarzem? No zobaczymy. Tak jak przewidywałem, jeśli chodzi o Crvenę Zvezdę, minimalnie przegrała z Anadolu Efes. Najlepszy pod względem Piru był Vincent Poitier, czyli nie mieli do końca odpowiedzi na tego centra, więc szwankuje, szwankuje to u, u, u właśnie Serbów i to może być problemem, jeśli po prostu trafią na zespół, który ma dobrych środkowych, dobrych wysokich i będzie ich wykorzystywał, no to na dzień dzisiejszy Crvena nie ma na to odpowiedzi, bo dopóki nie wróci Bolomboy, no Petrusew czy John Brown to troszkę za mało, zwłaszcza że Petrusew jest dosyć miękkim zawodnikiem, po prostu chudym, szczupłym, a John Brown no, troszkę brakuje mu wzrostu, jest świetny, jeśli chodzi o przechwyty, o presję, wypychanie, natomiast pewnych fizycznych kwestii niestety nie przeskoczy. Kolejny szybki temat, no to Lech wczoraj grał z Koroną. W pierwszym spotkaniu świetnie sprezentował się Patrik Walemark i tutaj też, no, po, po, podsumowując dwa spotkania z, z Kielczanami, to są trzy bramki, dwie asysty. Wczoraj no, bardzo, bardzo piękne, szybkie zagranie do Ali Golizadeha i jeden zero. Korona miała swoje szanse, jeśli patrzymy na X G, to miała minimalnie wyższy niż Lech, chociaż ogólnie niezbyt wysoki, bo zero i pół. Natomiast ta jedna, jedna chwila, błysk geniuszu i ta dwójkowa akcja Aliego z Wålemarkiem zdecydowała, że, że wyszli na prowadzenie. Przy okazji była też kontrowersja, jeśli chodzi o faul, faul na bramkarzu, chociaż złamane żebra zawodnika, zawodnika Korony po interwencji bramkarza. No wydaje mi się, że w takiej sytuacji należy oceniać nie tylko czy bramkarz trafi w piłkę, no bo jakby to oczywiste, natomiast co, co z tą interwencją się wiąże, zwłaszcza że przecież to nie był, nie był pole pięciu metrów, tylko dalej, więc gdybyśmy nawet stosowali jakąś szczególną ochronę na bramkarzu, czy próbowali tego szukać, no to raczej, raczej tutaj nie i wydaje mi się, że powinien być rzut karny i żółta kartka dla bramkarza za po prostu groźne zagranie. To, że trafił w piłkę, no to jest jedna sprawa, z drugiej strony natomiast no, pokiereszował, pokiereszował zawodnika Korony. W drugiej połowie wydaje mi się, że też powinien być rzut karny po tym, jak jeden z obrońców został przyblokowany, czy z zawodników Korony w polu karnym, walcząc o piłkę. Nie było widać dokładnej powtórki, więc ciężko mi jednoznacznie ocenić, natomiast wydawało się na pierwszy rzut oka, że mógł być zahaczony. Może troszkę teatralnie upadł, ale, ale potem można by tu pewnie się zastanowić nad, nad żółtą, znaczy nad rzutem karnym i pewnie może jakąś karą indywidualną. Natomiast Lech w drugiej połowie kolejne fenomenalne zagranie Wålemarka, Ishak wykorzystał. W pierwszej połowie Korona jeszcze, jeszcze wyglądała groźnie, miała swoje sytuacje, tak w drugiej już, już niestety troszkę przygasła. Ale ogólnie fajnie wygląda.
I Jacek Zieliński pokazuje, że nie trzeba mieć wybitnych zawodników na warunki polskie, nawet bardzo dobrych, a w pewien sposób może działać te skoki pressingowe wykonywane przez koroniarzy, które zmuszały do, do błędów albo do pozbawienia się piłki w sposób nieplanowany. Lech Poznań yy, dawały im trochę szansy na to, żeby przejąć piłkę, mieć możliwość kontry. Dodatkowo, chociaż to pewnie yy, troszkę mało logiczne statystycznie, yy, nie boją się strzałów z dystansu, może nawet troszkę ich nadużywają. Natomiast czy to Remakel ma ku temu pewne możliwości, umiejętności, no więc jest jakiś to sposób na rozwiązanie akcji, nawet jeśli nie jest to najmądrzejszy, no to czasami coś się może z tego, z tego urodzić. Może też po prostu brakuje troszkę zmysłu czy, czy umiejętności, żeby jakieś takie koronkowe akcje jak, jak Lech przeprowadzać i tutaj szukać swoich szans. Natomiast Korona no fajnie wygląda i, i widać, że z tymi zawodnikami, z którymi Kamil Kuzera niespecjalnie sobie radził i raczej wykorzystywał ich w bardzo takim brzydkim futbolu, to Jacek Zieliński potrafi zbudować coś, co nawet fajnie się ogląda, jeśli popatrzy się na to, że, że maksymalnie wykorzystuje te, te umiejętności zawodników, którzy no powiedzmy w dużej mierze, jeśli chodzi na przykład o polskich piłkarzy, są anonimowi dla przeciętnego kibica. Natomiast tu, tu widać, widać, że, że rosną i, i możliwe, że niektórzy z nich znajdą zatrudnienie w, w lepszych zespołach w, w całkiem niedługim czasie. Ale to, to dopiero przyjdzie nam ocenić i zobaczyć. Dzisiaj, jeśli chodzi o dzisiejsze mecze, to już mówiłem, że Washington gra, więc to na pewno warto śledzić. Niestety jednak mecz jest osiemnasta trzydzieści, o tej samej porze jest derby Hiszpanii w koszykówkę Barcelona-Real. Real będzie, będzie chciał utrzymać prowadzenie w tabeli. osiemnasta piętnaście Olympiacos P A O K. Bardzo ważne spotkanie. Też spotkanie, które może już dać mistrzostwo. Jeśli Olympiacos wygra na Tombie w Salonikach, a A E K nie wygra z Panathinaikosem, no to Olympiacos jest mistrzem. Więc na pewno, na pewno będą, będą chcieli, chcieli już tu teraz przyklepać na, na, na stadionie rywali, zwłaszcza że w tym sezonie już wygrali tam trzy dwa. Nie będzie Horty, nie będzie Kostulasa, natomiast El Kaabi już pewnie od pierwszej minuty wystąpi, wraca Jaremczuk, no więc, więc zobaczymy jak, jak, jak zagrają. Na pewno trzeba więcej, więcej oczekiwać od Martinsa w tym spotkaniu, Luisa Palmy, no bo nie sądzę, żeby Velde, Velde zagrał, więcej od Chiquinho. No i jak na, na pewno jest, jest to, to do zrobienia. Jak już mówiłem wielokrotnie, Mendilibar doskonale sobie radzi z silnymi zespołami w Grecji. W tym sezonie w Salonikach zwycięstwo, z A E K-iem no, zwycięstwo. Ostatnio porażka dwa zero, ale pamiętajmy o okolicznościach. To był mecz rewanżowy po pierwszym zwycięstwie sześć zero, więc można było odpuszczać.
P A O też cztery dwa ostatnio pokonany, więc bardzo dobrze to wygląda. No i myślę, że jeśli, no, jeśli nawet nie dziś się uda, no to, to to pewnie uda się już za tydzień. Miejmy nadzieję. Mecz domowy z A E K-iem i powinien w dużej mierze te wątpliwości rozwiać. No chyba że dzisiaj przegramy, A E K wygra, no to będzie siedem punktów i wtedy od nowa, no i wtedy jeszcze szansa dla, dla A E K-u będzie. <clears throat> No po dwudziestej już będziemy o to mądrzejsi. Więc niestety takie, takie zgrupowanie tych spotkań. Wcześniej natomiast czternasta piętnaście jest mecz Olympiacos Panionios, to jest pierwszy mecz playoffów Ligi Greckiej. Spodziewam się prostego zwycięstwa, nawet biorąc pod uwagę to, jak mocno przetrzebiony jest to skład, no ale w lidze greckiej większe, większe minuty dostają, czy to właśnie, albo w ogóle dostają Naz Mitrou-Long, czy, czy Tyler Dorsey, a na ligę grecką to zawodnicy są bardzo dobrzy, którzy po prostu tam potrafią dominować, więc nie powinno być tutaj większych problemów. Trzeba łatwo, prosto i przyjemnie wygrać, uniknąć kontuzji po to, żeby tą ostatnią kolejkę Euroligi dograć i utrzymać pierwsze miejsce w, w tabeli. Na szybko to tyle. Pewnie nagram coś po tych spotkaniach, żeby już więcej, więcej pogadać na ten temat. Kalinichta i do usłyszenia.